W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko Nadziei, bądź z nami na naszych drogach. Naucz nas głosić Boga żywego. Pomóż nam dawać świadectwo Jezusowi, jedynemu Zbawcy. Spraw, byśmy służyli bliźniemu, otwierali się na potrzebujących, wprowadzali pokój, z zapałem budowali świat bardziej sprawiedliwy. Wstawiaj się za nami, którzy działamy w historii pewni, że plan Ojca się wypełni. Jutrzenko nowego świata, okaż się Matką Nadziei i czuwaj nad nami. Czuwaj nad Kościołem w Europie, niech będzie odzwierciedleniem Ewangelii, niech będzie autentycznym miejscem komunii, niech żyje swoją misją głoszenia, celebracji i służby Ewangelii nadziei dla pokoju i radości wszystkich. Królowo pokoju, strzeż ludzkości trzeciego tysiąclecia, czuwaj nad wszystkimi chrześcijanami, niech ufnie zdążają drogą jedności jako zaczyn zgody na kontynencie. Czuwaj nad młodzieżą, nadzieją przyszłego świata, niech wielkodusznie odpowiada na wezwanie Jezusa. Czuwaj nad ludźmi odpowiedzialnymi za narody, niech podejmują budowanie wspólnego domu, w którym szanować się będzie godność i prawa każdego. Maryjo, daj nam Jezusa, spraw, abyśmy za Nim szli i kochali Go. On jest nadzieją Kościoła, Europy i ludzkości. On żyje z nami pośród nas, w swoim Kościele. Z Tobą mówimy, przyjdź, Panie Jezu. Niech nadzieja chwały wlana przez Niego w nasze serca przynosi owoce sprawiedliwości i pokoju. Amen.